Moi drodzy, w nowym vlogu na moim kanale. I dzisiaj wybieramy się, tak jak wam wspominałam w tamtym vlogu, na urodziny do babci Basi, do dziadka Mariana. My tutaj już gotowi.
Dzień dobry.
O, proszę.
Dzień dobry, miłego.
I co? I, i powiem wam, że dzisiaj mnie zszokowała rano pogoda, bo wstaję, myślałam, że pochmurnie.
Prezenty bierzemy.
A tutaj, uwaga, takie piękne słońce. I powiem wam, że jest y, ciepło. Właśnie też widzieliście, że robiłam włosy i totalnie już nic z nich nie ma. Ja nie wiem, ja mam proste te włosy. Znaczy, jak je umyję, mam je trochę spuszczone, ale one mi się nawet nie kręcą. Ja nie wiem, o co chodzi.
Uwaga, Marzenko.
Michasia, najlepszy wybór kok.
Więc może... Kok, to, to jest, powiem...
A był koczek rano. A czy jak wychodziliśmy?
Był... Nie no, ale to było klamra, po prostu zespiałam, żeby tak mi nie przeszkadzały.
Dobra.
Ale yy, kok to właśnie zawsze robię ulizane, ale to wiecie, jak już na drugi dzień, albo jak wiecie, jakiś dzień mycia włosów, to wtedy, więc co, teraz idziemy na urodziny i widzimy się później. Moi drodzy, tam już w tle kroi się dzisiejszy torcik, czyli tiramisu i będzie rolada. Chłopak, teraz wam powiem, ostatnio moje ulubione cukierki, które akurat babcia Basia raz przyniosła nam, to są właśnie oto te, po prostu ja je uwielbiam. Jak widać, są tutaj dwa papierki, ale pewnie są przepyszne. Uwielbiam i teraz czekam na tiramisu, czyli na mój ulubiony deser, też jak wiecie. Oj, proszę, to idzie solenizantka, a tam gdzieś z tyłu solenizant jeszcze jest.
Dobry, dobry.
O, czek o czekajcie, więc tak.
Tam.
I zaraz będziemy jedli torcik, prawda? No tiramisu, tak.
Tiramisu i rolatkę ci.
I rolatkę, tak.
Tak, tak.
Więc tak się prezentujemy. No i co jeszcze? Wszystkiego najlepszego i tak samo dla dziadka.
Dziękuję ci, moja kochana.
No.
Moja najdroższa wnuśka jedyna.
No ale jeszcze są króliczki, tak? Ale właśnie, też wam potem pokażę w domu, jaki prezent już dostałam z okazji Mikołajek.
No, a to są, to są panowie.
Powiem wam, że Mikołajki będzie za jakiś, no nawet nie cały miesiąc, ale króliczki też dostały coś, ale też wam pokażę w domu, więc co? My teraz czekamy na tiramisu. No powiem wam, że tiramisu jest mój ulubiony deser, tak jak już wam nieraz mówiłam. Przyszłam tutaj właśnie już skończyłam dzisiaj lekcję. Jutro, powiem wam, że naprawdę mamy bardzo fajny dzień, bo idziemy na strzelnicę.
I wracam na pewno na dwie lekcje, na której zamiast włosów mamy polski, ale nie z naszą nauczycielką, tylko z inną.
Ale idziecie na fajną strzelnicę taką laserową, nie?
No, laserową właśnie z takim w liceum. No i potem mamy, uwaga, dyskotekę. I właśnie już sprawdzałam, to mi przyszła moja sukienka, bo i tak sobie zamawiałam, bo przed ja nie mam żadnych czarnych sukienek. Mam jedną, ale
Ale wiesz, jaką ja tu znalazłam kieckę?
ja wiem, takie z diamencikami. Ja wam ją pokażę.
No pokaż im.
Ja wam pokażę, ale nie, ona mi jest...
Nie no, musicie napisać w komentarzu, co
Ja wam coś, ja wam ją pokażę, tylko... To słabo jest.
Dla mnie ona jest rewelka.
To jest słabo, moi drodzy, żeby... Tu jest. O, wszystko wszędzie będzie przez przestawianie. Ja sobie ją wyciągnę. O, zamknę może tą szafę. Bo ona ogólnie, znaczy ja zauważyłam, po pierwsze, ja w takich kwadratowych dekoltach źle wyglądam, nie wiem czemu. Jakoś, nie wiem, to twarz mam taką bardziej kwadratową. A po drugie, ona mi jest duża, ja nie wiem. Ona mi jest po prostu za duża. Nawet tu chyba raz była, o, zmniejszana, ale jest mi za duża, więc... Mm. To się... O, akurat teraz mi to się pisze. Ale akurat ona jest fajna, ładna, tylko przed gdyby też miała inny ten dekolt. I była przed o rozmiar mniejsza, to jest L K. To M K była git. No. Więc tak moi drodzy prezentuję i potem właśnie odebrać. I jeszcze tutaj dzisiaj muszę myć włosy na starym mieszkaniu, bo wiecie, nie jestem pewna, ponieważ u nas wyłączyli, więc może nie być, a wolę sobie, chociaż wczoraj myłam, ale kupiłam odżywkę, jestem, jestem jej ciekawa, więc co, więc my teraz jemy obiad i widzimy się później.
Yeah, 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 yeah. Uh.
Jestem w domu i przebrałam się teraz w sukienkę, e, w którą zamówiłam, bo zamówiłam dwie, ale to jest ta, którą zostawiam. Tą drugą zwracam, a dlaczego tam zaraz powiem, ale ta się prezentuje tak, czekajcie, tak może oddalę. No przepiękna ona jest. Jeszcze że może być dłuższa. O, ale fajna jest, naprawdę bardzo ładna. A ta druga, że ją pokazuję. Jakby tutaj na krzesło też miałam inne stylówki, bo nie wiedziałam, czy to będzie git, ale fajna. I tutaj nie zwróćcie właśnie uwagi na moje włosy, ale nie, one się jakoś spłoszyły totalnie. Bo ona jest taka. Po pierwsze, nie wiem czemu, ale ona nie jest taka fajnie dopasowana, jak, czekajcie, bo to zęba, jak ta, tylko ta jest taka luźniejsza. I, yy, i ona też właśnie na zdjęciu, nie wiem, ten dekolt wyglądał, o tak coś się, czekajcie z tej strony. Ten dekolt wyglądał o wiele to lepiej. I myślę, że gdyby może, bo to jest To jest L K, myślę, że jak była M K, to by było lepsze, bo to... Nie, ale ta jest naprawdę prześliczna. O, tu. Naprawdę bardzo ładna, więc tą zostawiam, tą oddaję, bo się bez sensu zostawiać rzecz, której nie będę chodziła. Nie wiem. W sensie... Na zdjęciu wygląda lepiej. Znaczy, jak założyłam ją, to ona była taka... Może sobie ją założę i pokażę wam. O. No i moi drodzy, przybrałam się teraz tą drugą sukienkę i wiecie, tutaj nawet git. Ale jak już dół, to ona się tutaj robi taka niedopasowana jak tamta, ona jest taka luźna. I mi się zdaje, że w tym wygląda po prostu tak kwadratowo. Tak. Nie, dlatego tamta jest lepsza i tą zostawiam, bo w sumie nawet ten dekolt jest spoko, ale może gdyby w tamtym taki był tak przerobić, to... <laughs> Ale nie, więc to właśnie oddaję. <clears throat> No i tak to się prezentuje. No i co? Ja jeszcze się uczyć niemieckiego, bo mamy z niego, z niemieckiego, o, z niemieckiego mamy sprawdzian w czwartek, ale że jutro mam dyskotekę i jutro mi się nie będzie chciało raczej uczyć, bo wrócę do domu jakoś o dwudziestej. To dzisiaj się wolę już pouczyć, już tam się też uczyłam trochę w weekend, ale dosłownie jednej rzeczy. No i co? Jutro zapowiada się bardzo fajny dzień w szkole, tak jak już wam mówiłam. Z George'em, z George'em już lepiej, właśnie jest po tym zabiegu i teraz tylko dostaje lekarstwa. E, tak, właśnie miał tutaj taki ten ropień przy oku i został jakby on usunięty. No i teraz króliczek zdrowy, leczy się, a to jak wam mówię, to jest po prostu mur beton, go nic nie ruszy, go nic nie ruszy, on lizał George'a, jak był chory i nic mu się z nim, nic mu się nie stało, no. Więc co, moi drodzy, widzimy się jutro rano, albo już po południu, zobaczymy. Witam was, moi drodzy, dzisiaj mamy środę, ja już wróciłam. No i co, czekamy na nasze, yy, na nasz dzisiejszy obiad, ponieważ na dzisiejszy obiad będzie kuchnia indyjska. Yy, w sumie dawno już nie jedliśmy. Nie wiem, czy nie ostatnio w wakacje jedliśmy nawet.
No, jakiś czas temu. A może.
Coś takiego, no i potem się, moi drodzy, będę przygotowywała do dyskoteki. Na razie mam piętnastą dwadzieścia sześć, więc yy, umówiłam się właśnie z dziewczynami z mojej klasy, że wyjdziemy tak gdzieś, w sensie się spotkamy o siedemnastej trzydzieści albo dwadzieścia pięć, zobaczymy. I po prostu pójdziemy yy, do szkoły. No i co, i tak to wygląda. Dzisiejsza taka środa, żebym powiedziała, taki nie że dłuższy dzień w szkole, ale przy, dzisiaj powiem wam, że naprawdę był bardzo luźny dzień w szkole. Były dosłownie chyba trzy takie, wiecie, lekcje, to musieliśmy coś pisać w sumie. Więc bardzo fajnie dzisiaj było. Na tym jedno było jedno zastępstwo, to był polski. I na tym polskim oglądaliśmy przez chwilę streszczenie pana Tadeusza, bo się teraz omawiamy. No a potem robiliśmy co chcieliśmy, więc teraz czekamy na nasz obiad i na pewno potem zobaczycie, co zamówiłam.
Teraz, moi drodzy, być może mnie nie widać, ale ja właśnie wracam z dyskoteki już. Powiem wam, że było bardzo fajnie i naprawdę szybko minęłam, że tędy pójdę, będzie trochę jaśniej. Witam was, moi drodzy, ja wracam ze szkoły, uwaga, mamy, już dzisiaj był pierwszy śnieg i ja akurat mieliśmy lekcję, to bardzo opadało, to jest mocno i myśleliśmy, że się porzucamy tymi śnieżkami, że będą śnieżki, a nic nie było. Bo się wszystko już stopiło, trochę zamarzło. Ja teraz jestem do domu i zaraz sobie pójdę znowu po to ciastko czekoladowe, co w ostatnim odcinku. Tak, sobie pójdę i jeszcze sobie pójdę akurat do szkoły, więc tak się wyglądał dzień. Dzisiaj mieliśmy sprawdzian z niemieckiego. To była jakaś czarna magia dosłownie. Niemiecki to jest bardzo czarna magia, jak dla mnie. Dla niektórych nie. Więc dajcie znać może, jaki macie język w szkole. I kosztuje w siódmej, ósmej klasie. Ja wykonamy, mamy ciastko i babeczkę. Babeczkę jeśli nam i ciastko znowu czekoladowe. No jeszcze była jakaś inna babeczka, jakaś czaj i coś tam, ale nie brałam. I jeszcze była taka cynamonka, ale to potem zauważyłam. Ale może po nią jutro wpadnę, więc wracam do domu i będę jadła teraz ciasto. Jesteśmy w galerii. Byliśmy na obiedzie i tutaj miałam wejść, bo tutaj w pobliżu właśnie jest sklep z meblami, bo chcę kupić nowy, nowy, po prostu nowy fotel do toaletki, ale okazało się, że już tego sklepu nie ma. Więc yy, będę po prostu zamawiała przez internet, mam już wybrane i to po prostu chciałam zobaczyć, jak wygląda. Ale że sklepu nie ma, po prostu zamówię przez internet i teraz problem jest z dywanem, bo ten, co ja chcę kupić, to nie ma tego rozmiaru. To to jest znowu za duży, będzie się tam, nie, nie wiem, to jest skomplikowane. I teraz idę na sklepy, więc po to tu przyjechałam. No i co, i nic. Ale dobrze, że przynajmniej online, więc to jest taki plus. No a z dywanem nie wiem, bo ja potrzebuję metr pięćdziesiąt na osiemdziesiąt, a akurat tego nie ma, co ja chcę. Może wam pokażę w domu, to może w następnym, o, w następnym vlogu wam pokażę, jaki fotel brałam, albo nie, jak już przyjedzie wszystko. O, zrobimy taki challenge, więc będzie taka mini metamorfoza pokoju na święta.
Ja wróciłam do domu i sobie teraz sobie uświadomiłam, że w moim, wiecie, teraz nazwijmy to nowym pokoju, bo no, tamten będzie stary pokój, to będzie nowy, to też dosyć długo nie nagrywałam. Ciągle teraz ostatnio tam właśnie było nagrywane dużo do tego vloga. I teraz wam pokażę, co kupiłam. Pierwszą rzeczą są papiery do pakowania, moi drodzy. Tutaj mam taki różowy. Tu mamy szyszki. Szyszki. I tu mamy takie mm, jodełki? Bo tak się, no, no jodełki nazwijmy to. Takie wiecie, o, jak się nazywa? Rozma o, rozmaryn. Rozmaryn. No i dalej przechodząc, ogólnie powiem wam, że stwierdziłam, że, czekajcie, że kupię sobie szalik, cza-, w sensie wiecie, mam szalik, czapkę, rękawiczki, ale stwierdziłam, że kupię sobie takie, wiecie, prawie w tych samych kolorach, bo ja mam teraz tak, czapkę różową, szalik szary, rękawiczki czarno-szare. I stwierdziłam, że kupię po prostu sobie tak, białą czapkę. Ja wiem, że się może będzie brudzić, chociaż raczej wątpię, żeby czapka, czapka się szybko brudziła, bo jednak wiecie, taka biała czapeczka. O. I, I do tego taki biały szalik. Szalik. I ja właśnie widziałam, że można tak zawiązać szalik, że będzie wyglądał jak kokardka. Ja teraz się tego uczyła będę, tak, moi drodzy. To jest moja nauka, nie do egzaminu ósmoklasisty, tylko po prostu nauka, jak wiązać szalik w kształcie kokardki. A co do egzaminu ósmoklasisty, to właśnie mam repetytora, ja sobie ostatnio rozwiązuję. No, no, wydaje się na razie być łatwe. A czy chodzi, znaczy polskiego w sumie jeszcze nie robiłam ani jednego arkusza. Nie wiem, jakoś, nie wiem, do tego jakoś nie wiem, tak mnie nie ciągnie. Znaczy no, jedynie angielski robiłam, angielskiego dużo, też nawet na takie właśnie zajęcia robiłam, w sensie w szkole mamy takie jakby po, znaczy właśnie w piątki mamy i tam właśnie robimy testy i dzisiaj też robiliśmy, więc tam i z matematyki jedynie robię, z polskiego jeszcze nie zrobiłam, nie wiem. I tak się prezentuje szalik, na razie tak go wiążę, wiecie, w sensie, że tak, tak i tak. Czekajcie, o, prezentacja. I jeszcze rękawiczki. <laughs> Prezentacja. Takie fajne. Czapeczka, szaliczek i rękawiczki. Nie widziałam białych, nie widziałam białych. Więc stwierdziłam... A, to jest kametka. O. Dziwne, dziwne, dziwne. No więc cóż, tak się prezentują yy, yy, zakupy, powiedziałabym, ubraniowe. Nie wiem, jakoś dzisiaj totalnie nie miałam weny na kupowanie ubrań ostatnio. Dalej przechodzimy. Mamy. Czekajcie, tylko wszystko wyciągnę. Czekajcie, moi drodzy.
I tak, pierwszą rzecz mamy tak, właśnie tutaj mamy yy, koktajl truskawkowy, bo wam tego nie mówiłam, ale sobie w Stosią też sobie w tym roku robimy taki kalendarz. Wiecie, sobie robimy kalendarz w sumie co roku jest nasza taka już tradycja chyba od dwóch lat. No wiecie, tak po prostu roku umówiłyśmy się już od września, że będziemy to robić. I ja znowu, znaczy ja w ogóle to zapomniałam i zaczęłam kupować teraz właśnie, pod koniec już listopada. No to, to ja, a ja specjalnie powiedzi- napisałam dosyć wcześniej, czy robimy kalendarz w tym roku. A to wiecie jak ja, i tu już kupiłam, no dobra, to, to, to powiem. Y, tutaj właśnie już kupiłam, aha, to też się będę będzie miała po prostu koktajl truskawkowy w kalendarzu. Aha, tej drugiej jeszcze nie mogę pokazać. Nie, bo ktoś to zobaczy. Jak będzie oglądał tego vloga. Tutaj mam takie kokardki, bo ich użyję do prezentu do osoby, którą wylosowałam na Mikołajki w tej, w tej klasie. Którą właśnie wylosowałam na Wigilię naszą klasową. Takie kokardki do prezentu, bo prezent kupię, myślę, że w przyszłym albo w następnym, przyszłym, albo za dwa tygodnie, bo mamy w połowie, pod koniec tak naprawdę, dwudziestego grudnia, chyba jak się nie mylę, będzie Wigilia. Ale już mam zamysł na ten prezent, fajnie jest właśnie to jakoś tak zapakuję. I jeszcze, moi drodzy, kupiłam mm, balsam do ust. On jest właśnie, yy, kupiłam jeszcze balsam do ust, on jest wiśniowy. I co? Tak się prezentuje. Ale no. Wiecie, jakby tak może pokazać, żeby pewna coś domyśliła. Bo kto wie, może to już do tego prezentu, może do kalendarza, nikt tego nie wie. Kupiłam moje ulubione cukierki. To są moje ulubione cukierki. Po prostu je uwielbiam. Jeszcze są dobre te takie, e, powiedziałabym, e, takie cytrusowe, coś takiego. I też byłam... Nie pokażę tego. Dobra, widzieliście na przebitce. Tu mam coś kupione. I na przebitkach było pokazane, co dokładnie było. Tyle powiem, bo nie powiem, bo wiecie, to się to może zobaczyć. Nieważne. No, dobra, nieważne, nieważne po prostu, moi drodzy, tego nie było. Tak? No i co? I tak się prezentuje? Co? I tak się prezentują zakupy, więc to, to już mam takie podziały świąteczne, macie do prezentów. Mikołaj, dajcie też właśnie, czy macie w tym roku Wigilię klasową, bo my w tym roku już mamy ostatnią taką Wigilię, wiecie, naszym klasowym składzie, bym powiedziała. Ja już tam też mam... A nie powiem, może coś tu było? Nie, nieważne. Więc co, więc tak to się prezentuje. No i co? Ja, moi drodzy, już dla Was będę kończyła tego vloga. Zostawcie łapki w górę i napiszcie, czy macie w tym roku Wigilię klasową. No i co? Widzimy się w następnym vlogu.